Dzień dobry, cześć i czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget na tym kanale. Jak to nagrywam, mamy poniedziałek, tuż po północy, tak więc teraz dzieją się ciekawe rzeczy, bo mogę odebrać trochę expa i mamy prawie level up. Tak więc zobaczmy, co się ciekawego dzieje. Miałem miejsce bitwa gildii, moja gildia jest słaba. Tak więc nie wiem, który przeciwnik, ale któryś mnie na pewno skopał za którymś razem. Mamy zakręcić kołem fortuny. Możemy zakręcić, możemy nawet zakręcić 20 razy. Taka ciekawostka. Przy okazji za niedługo, za 17 minut mi się klejnot pojawi, tak więc zobaczmy, co tutaj w ogóle mamy ciekawego. Napij się piwa, nie dziękuję. Pokonaj bohaterów na arenie. Czy mamy tu kogoś słabego? Niezbyt. Co on ma tak mało siły? On jest berserkiem, powinien mieć więcej siły. Tak więc ja go powinienem pokonać. Nie pokonałem. No niestety. Później sobie go pokonam. Co, no to. Zakręć kołem fortuny to zaraz zwiększyć. Może być ciężko. Pokonać hazardzistę nie będzie ciężko. Sprawdźmy sobie, co tutaj mamy. Kwestia jest taka, że szukam. Tylko że zobaczyłem, że mam zbroję epickich supermocy, buty epickich supermocy. Co tu jeszcze? Pas epickich supermocy, amulet i jeszcze brud. To znaczy, że brakuje mi tylko niewielu rzeczy epickich supermocy, które mogłyby ciekawie mnie wspomóc. Tak więc tutaj no takie nie najgorsze, jakbym jakiś klejnocik miał, to może na później. I tak liczyłem, że coś się znajdzie, ale się nie trafiło. Jeszcze możemy gabinet magii, to mi się nie przyda. To nie, to nie, oświeconego umysłu. Nic. Czyli może następnym razem. Tak więc idziemy do pana doktora i jako że streama oglądałem, jak się zastanawiacie, czemu ciszej mówię, to dlatego, że jest po północy. Byłem na streamie, za to zgarnąłem szczęśliwe monety, tak więc możemy... Fajnie, ktoś umiera w Szczecinie. Możemy sobie zakręcić kołem. Pomiń, kamień, pomiń, złoto, pomiń, złoto, drewno, doświadczenie, kamień, pas jakiś. Grzyby, fajnie. Grzyby, fajnie. Złoto, fajnie. Miksturka do życia, fajnie. Doświadczenie, fajnie. Dobrze policzyłem? Dobrze policzyłem. To grzyby, fajnie. Doświadczenie, fajnie. Pas znowu. To fajnie. No tak średnio. Doświadczenie, fajnie. I ostatnia próba. 255. I w ten sposób zakręciliśmy kołem.
Gówniane, gówniane. To możemy sobie sprzedać, to możemy sobie sprzedać, a to będzie na później. Zawsze trochę wytrzymałości, trochę golda, trochę grzybków wpadło. Tak więc to jest ciekawe. I w gruncie rzeczy, jak sobie zobaczyłem, to tak, tutaj będziemy jeszcze to robić. Czy coś mogę tutaj ciekawego? Jeszcze jednego grzyba mógłbym stąd wyciągnąć. Możemy ewentualnie też sobie podbić raz, dwa, trzy, raz, dwa. No i z hazardzistą teraz grać nie będę. Co ja tu jeszcze muszę zrobić? Tutaj mi wpadło trochę punktów za koło fortuny. Klejnot w kopalni, hazardzista, bohaterów na arenie, piwa no nie będę pił, nie opłaca mi się to. Ewentualnie mogę wykorzystać, no niestety już nie mam mojego wspaniałego wierzchowca poprzedniego. 3,30 to jest formalnie razy 3, no to to się bardziej opłaca. Ale możemy sobie pominąć. Znowu grzybek, znowu klepsydra. 7 minut. Takie same właściwie. To możemy to sobie pominąć, zejść do powiedzmy 30 tych. 7, 7, wszędzie siódemki. Tu jest 7600. Jeszcze trochę klepsydr zużyję. Tutaj mi zależy przede wszystkim 2600. Dobra, tu jeszcze zużyję sobie, a jeszcze jedną. Co mi tam? Mam ich dużo. No właśnie, tak liczyłem, że jeszcze jedna wejdzie. I idea jest taka, że w gruncie rzeczy powinienem być w stanie, znaczy mam dobre statystyki na lochy, żeby was nie skłamać, tak więc powinienem być w stanie trochę przeklikać tych dwóch przeciwników tutaj. Rąbnięty rabuś, na niego powinienem mieć teraz około 40%, tak więc sobie najpierw zawalczymy z nim normalnie i no bym musiał się odpalić, ale się nie odpalam. No teraz to jeszcze raz. Się w ogóle nie odpaliłem ani razu. O, o to mi chodziło. Krytyka mam dobrego, on też. No niestety, jeszcze raz. Z nim sobie zejdziemy trochę. Trochę grzybów na niego jestem w stanie przepalić, szczególnie, że z tego koła trochę żeśmy, no właśnie, otrzymali. Mamy trochę expa. Następny będzie 54. Nie to chciałem. A jeśli chodzi o tego kamiennego trolla, to nie, na niego mamy chyba 30%. Tak więc też możemy zobaczyć, jak sobie z nim poradzimy. On dużo blokuje, ja się nie odpalam na razie. Tak więc, no jakbym tu się mocniej odpalił, ale widać, że jesteśmy blisko. Tak więc lecimy z nim jeszcze raz.
No właśnie, takie odpalenie mi się podoba, ale on mi zasadził krytyka porządnego. Jeszcze raz. Mogę zejść do 25 grzybów, co mi tam? A jak się nie uda, to trudno. No mówię, tu jest dużo gry na farta, ale jeśli się uda, to powinno być fajnie. Tylko muszę się dobrze odpalić na niego, jak zawsze. Znowu się nie udało. Jeszcze 5 grzybów jestem w stanie przepalić. Mówię to w kółko. Ale fajnie by było, bo to by chyba mi dało 40 level. No prawie. Prawie. Tak, powinno mi dać 40 level, bo tam pół levela za... No co jest? No i zawsze na koniec, jak już jest po ptokach. No dawaj mi go. No, tak właśnie to ma wyglądać. Jeszcze tam krytyki po drodze. Ale z mojej... O Jezu, no, tak blisko. Aż mi gra zaczyna lagować. No jak widzicie, szanse są dość duże. Tylko jak on mi zasadzi krytyka, dobra. I to pominiemy. No i teraz wygrałem. Teraz wygrałem. Trochę expa wleciało. Znowu bez siły. Wielkiego farciarza. Możemy sobie zobaczyć tę walkę. Pokaż walkę. Co my tu mieliśmy? Ile razy się odpaliliśmy? Raz, trzy, cztery. Nic. Zobaczmy. Czyli pod koniec musiało coś wejść. Raz, dwa, trzy. No nie musiało, po prostu dobry atak był. Te buty nie są najlepsze. Co one dają? Tracę siłę, wytrzymałość, szczęście. Ale wydaje mi się, że mogę je sobie zachować. Masz wrażenie, że za mocno w ten mikrofon dmuchnąłem. I następny będzie sukkub, z którym nie mam szans. Na tego mam 10% obecnie. Tak więc nie ma sensu, szczególnie, że grzybów na styk przypaliłem tyle, na ile sobie, że tak powiem, mogłem pozwolić. Więc wydaje mi się, że możemy sobie zrobić tą babuszkę za 25 punktów awanturniczości. Dajcie mnie sraj taśmy. Tutaj co nieco możemy właśnie pominąć. Trudno się mówi. Ok. Ok. I ok. Pięknie, ładnie. Mamy dobry przelicznik expa w takim razie. I jest level up. O to mi właśnie chodziło. I trochę golda. Wspaniale. I teraz czy tu mogę sobie znowu pominąć? Czy ja do lochu potrzebuję klucza? Tak więc muszę go znaleźć. To tutaj się... O, ale grzybek wskoczył. Tu się akurat nie opłaca kompletnie, ale jak uda mi się otworzyć ten loch, to będzie fajnie. Ten kluczyk by mi się przydał trochę. Przypalę tych klepsydr. Tutaj gówniany pierścień, chyba że jest, nie, gruboskórnego.
O, przynajmniej się jakaś zwróciła. Kurde, nawet takie, co ja mam. Jakbym tu klejnot wsadził, to by był lepsze. Nie, ale moje obecne już mają właśnie wytrzymałość. A te nie mają. Inteligencja. No i trochę pancerza. O, na to czekałem. Prawie, no, od zawalenia. Żeśmy przepalili, ale mamy kolejny loch odblokowany i wydaje mi się, że albo w następnym odcinku, albo w następnym tygodniu. Tak, tutaj 52, tak więc następny będzie, sobie zakończymy Księcia Ciemności, a później będziemy mieli żywiołaka powietrza. Jeśli chodzi o twierdzę, no to ja tutaj już sobie dalej dam radę. Wydaje mi się, że na tym możemy sobie albo może jeszcze uda się kogoś na arenie stłuc. Tylko może co jeszcze? Jeszcze sobie znowu tutaj dam raz, dwa, trzy. No niech będzie coś takiego. I tak później w nocy będę odpoczywać. W sensie na wartę pójdę, tak więc za dużo nie stracę. Ewentualnie mogę jeszcze dać tak. I w międzyczasie hazardzistę spróbować. W sumie nie wiem, nie widziałem, czy wygrałem. Wygrałem. Przegrałem. Wygrałem. Przegrałem. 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 Jest to gra losowa, ale zawsze jakieś doświadczenie wpadnie za to. No coś mi nie idzie. Dobra. Udało się. Tak więc tutaj odbieramy jeszcze koniecznie expa trochę. Tutaj ten i pokonaj bohaterów. Czy się uda, czy się nie uda? Oto jest pytanie. Ten będzie miał duże uniki, ale zobaczmy. Udało się. Fajnie. Cieszy mnie to niezmiernie. Więc jeszcze raz do tego idziemy. I co? Pozostały to klejnot. I akurat jak zdobędę ten... O Jezu, klepnąłem się w brzuch. Jak zdobędę ten klejnot za 6 minut, to będę miał goblina na dzień dzisiejszy zaliczonego. A tutaj, zobaczmy, co tu jest ten zdobywca. Nie pamiętam, co z tym chodziło. Chyba to trzeba było rozwalać. Tak. Za to mamy trochę. To możemy sobie ten, to przeklikać. Tutaj tak. Znowu 37. Dobra. 64 punkty. To jest całkiem spoko opcja. I co? Kolejne zadanie zaliczone. Tam co ja dostałem? Tym razem epickich supermocy. I chyba... I właśnie o to mi chodziło. Dużo, dużo, dużo siły, dużo pancerza. Tracę 17 wytrzymałości, ale więcej siły. I to powinno mi dać osiągnięcie. Tak? Czy nie? Trendsettera?
Czyli jednak nie to. Mimo że mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No trudno się mówi. To mogę sobie sprzedać. Patrzcie, już przekroczyłem 1000 punktów doświadczenia. A to muszę założyć, żeby ten... Nie, to zaliczyło. Ok, dobra, tak więc jak mówiłem, to już jest koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym już w sobotę. A do tego czasu trzymajcie się ciepło. No i cześć.